Cześć, mam na imię Mateusz i jestem studentem Koła Naukowego Studentów Biotechnologii Operon. W dzisiejszym eksperymencie zaprezentuję, w jaki sposób możemy wykrywać żelatynę bądź inne białka w roztworach. Do wykonania tego eksperymentu potrzebujemy następujących odczynników. Oczywiście wspomnianą żelatynę, wodorotlenek sodu oraz siarczan miedzi. Potrzebne będą również następujące sprzęt i szkło laboratoryjne. Duża zlewka, kolba stożkowa oraz łopatka do nakładania odczynników. Na początku do uprzednio przygotowanego roztworu żelatyny dodaję troszkę siarczanu miedzi. Ilość nie jest ważna, ważne, żeby te jony po prostu się dostały do całego roztworu. Następnie dosyć intensywnie mieszam. Jak widzimy, nasz roztwór zrobił się niebieski. Jako formę kontroli przedstawienia roztworu, w którym nie ma żelatyny bądź innego białka, przedstawimy to, co jest tutaj w tej zlewce, czyli również dodam troszkę tych jonów siarczanowych i będę przygotowywać bardzo podobnie jak roztwór w kolbie stożkowej. Następnie dodam wodorotlenek sodu, najpierw do kolby stożkowej, a następnie do zlewki. Jak widzimy, w kolbie stożkowej powstała fioletowo-niebieska galaretka, która świadczy o obecności białek. Powstał jon kompleksowy, który, jak widzimy, bardzo mocno zabarwił nasz roztwór. W przeciwieństwie do tego, co powstało w zlewce, ponieważ w zlewce mamy w tym momencie do czynienia z takim jasno-niebieskim, wręcz błękitnym osadem w postaci galaretki, który świadczy, że tych białek nie wykryto. Pod spodem pojawi się Wam plansza, która zaprezentuje przebieg całej reakcji. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego eksperymentu. Zachęcam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę oraz skomentowania. Dziękuję.